Gdzie ten kurwa mechanik jest? A proszę pana nie, dupa nie boli?
To nasze auto zastępcze.
A co z X5?
Są lekkie problemy z dostępem szyb i zderzaków, bo u nas na wiosce nie ma takich drogich aut, ale się ogarnia, ale będzie drogo. Tak.
Posłuchaj, bo ja nie jestem stąd, nie? Ja bym chciał się przejechać po okolicy, a ty kurwa okolice znasz, więc wsiadaj na pasażera.
No. Dopiero za kilka dni będzie X5 BMW.
No dobra, wsiadaj. Kurwa, na przód wsiądź mi prawe, a nie na tył.
Dobra. Na pewno.
No, nie na żart.
Ja jestem nie na żarty.
No, powiedziałbym się kurwa gdzieś mi przejechać. Ty znasz okolice, więc mów, gdzie mam jechać.
Ja jestem... Co? Jak ja tu niedawno jestem?
Jak jechać w góry, mi powiedz.
Wygoogluj. No to nie wiem, tu masz asystenta tego Google w tym aucie.
No to nie, ty po prostu kurwa mów, jebie mnie ten asystent Google.
Skręć. No wiesz dobrze.
Tam po prostu kurwa jakieś tam przejście graniczne chyba, nie? Będzie trzeba.
No.
No, nawet okej jedzie. Ale mojej Celica to nie pobije.
No, no lepiej. Jaka celika, co ty gadasz? Nie stać na to takie auto pewnie.
Mam taką Celikę.
<laughs> Pewnie tak, na takie auto nie stać. Biedaku.
Celika gość, ta Celica jedzie szybciej niż kurwa ta auto dwukrotnie, albo i nawet trzykrotnie.
No tak, to jest taki złomek, a nie auto, które się toczy. To tak ty jeździsz.
Normalnie.
Tylko wiesz, że nie możesz tego auta rozwalić, nie?
Sobie prawie rozwaliłeś już wcześniej.
To było tylko lekkie wyprzedzenie, rozumiesz? I polecenie bokiem.
Na to mogło w ogóle moc, żeby bokiem polecieć? Powiedzmy.
No jak się tam da coś zręcznego? Pewnie się da. O Boże, o Boże, o Boże, tego nie zniszczy, proszę. Cię proszę, ja cię proszę, cię ja proszę.
No dokładnie zaraz ujebniemy w tym.
Weź. To nie ma dokładnie, nie, chyba ma, z tego co pamiętam, bo sam robiłem.
Przed zdarzeń.
Pociąg tu jeździ?
Tak.
To jak on przez góry przejeżdża niby są tunelami?
No jest dziura chyba. No dziura jest taka. No ogólnie to zaraz się teraz wyjedzie z góry zaraz. 3, 2, 1. Pip, pip.
Ja chcę bardziej w góry jechać.
No to... O kurde, bo to jest przejście graniczne. Ajajajajaj. No źle zjechałeś ogólnie.
Aha.
Zawrotka.
O Boż. Ja nie wiem, co ja zrobiłem.
No dawaj, dawaj. I tu musisz z górki tutaj zjechać.
Czekaj, wybijmy jazda, co?
I tu zaraz w prawo. Dosłownie tutaj prawo.
To czy może po prostu pojedziemy tam.
Nie da się! Nie podjedzie to auto.
Jak się nie...
Nie podjedzie to auto, pan normalna?
Panie, poczekaj, powoli.
Boże, panie, popsujesz! No nie, panie, popsujesz!
Mieli. Ej, bo to jest chyba błoto.
Panie.
Wow.
<gasps>
To się zakopało chyba trochę.
Mam pcha... Dobra, wyjedzie. A tam to ma chyba tam...
No widział się.
Ty co jest? Dobra, i panie tu skręcasz pan.
Gdzie?
A zjedź pan z tej górki. No i pan tu zjeżdżasz.
A co? To pojechał?
I zawrótka. Zawrócić pan musi. I prosto. Prosto pan jedziesz.
A ja tam na prawo się góry wjedzie. Za szybko chyba.
A na te.
No tam przed nami co jest, widzisz? Widzimy się tam.
No to jedź pan, jak pan chcesz.
Dobra.
Tylko żebyś nie popsuł pan, bo ja nie mam innego auta.
Aha, bo tu jest wjazd. Chyba.
A. Trzeba było mi tak od razu mówić. Boże, co ci. Zbodziesz i pójdziesz. Byś pan płacił za te katalizatory.
Ja zaraz rzucę z góry, jak się nie wnerwisz. Chyba udało, co?
I będziesz pan, ale proszę, no to nie dostaniecie X piątki.
To sobie sam ją wezmę.
Pewnie weźmiesz pan. <laughs>
Patrz. Patrz.
Co pan chce mnie tam zabić?
No kurwa, jest jakiś most, dobrze mówiłem.
Dobra, spycham pana. Spycham pana.
No, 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 no.
No i co? Dobra, nie, dobra, pan nie bije mnie.
Bo?
No, chodź pan.
No cofnij się jeszcze.
No, chodź się bić. No, i co?
<laughs>
Ale ładne są. Ale ładne są góry, nie?
Kurwa, panie, to jest
Co to za lampki? Co to za lampki tam? Nie wiedziałem.
coś na nas patrzy, poczekaj.
<laughs> Co to za jakieś?
Jakiś Pokiemo, ej, kurwa, to chyba ten.
Masz tu mój telefon.
Nie, za jasno chyba.
Masz tu mój telefon, popatrz.
To jest tego telefon, kurwa, mojego kolegi.
A, to ja biorę mój.
Nie, za jasny jest, za jasny jest.
Jedziemy tam? Jedziemy tam? Ty, zniknął. Jedziemy?
To Tasza, wiesz?
Jedzie, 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 jedzie.
Gdzie do nas?
Nie, chyba na tej drodze jest dalej.
To kurwa, się kurwa rozumiem.
Ja widzę go, widzę go, widzę go.
Jak to kurwa nie?
Widzisz, widzisz, widzisz lampkę, widzisz lampkę, widzisz tam lampka. Zaświecił, zaświecił znowu.
Tu? A no je.
O Boże! O mój dupa.
Trzymaj się.
No i był! No ej! No był!
Gdzie był?
No zawracaj! Co ty zrobiłeś?
To jest auto supportowe, kurwa, nie auto do tego.
Jedź tam, jedzie, jedzie, no jedzie tam, dobra.
Nie widzę!
Co, żeś, co?
Tam jest, ja pierdolę.
Wywaliło mi GTA.
Wsiadasz?
Tak.
Kurwa, jak ty się w ogóle nazywasz?
Andrew.
Angry? Angry? Hungry? Hungary?
Andrew Han. A idź pan.
Ej, bo...
Pa.
Coś jedzie do nas.
Jest to. Jedź! Dawaj, full, full, full pupa. Full pipa. Na maksa.
Nie, bo to jest ten. To nie jest auto na teren. Zgaszę światło, ale kurwa nic nie widzę.
No jasno jest, ale fajne gwiazdy. Chciałbym, żeby moja mama się puść.
Kurwa znikło, patrz. Co dalej?
Pewnie, no pewnie tak. Bo bym nie zjechał z takiej góry, no. To było, chłopie, chyba z GTA 5.
No. Czekaj, jaki był najczęściej badany tekst w GTA 5? Czarnuchu.
Co? Nie wiem, gdzie on jest.
No nie mógł chyba pojechać już.
Ty.
Co?
Tam, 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 tam.
Mam latarkę.
Gdzie on jest?
No nie ma go. Chodź do auta, bo jesteśmy kurwa odsłonięci za bardzo.
No, widziałem coś. Chyba... Dobra, zawracaj.
No. Jesteśmy tu za bardzo odsłonięci, kurwa. Poza tym nie mam broni, chyba że ty masz jakąś.
Nie mam. Znaczy mam tą... A nie, ja nie mam jej akurat. Mam ją na mojej posesji tylko.
Kurwa, poczekaj, bo... Oła, jak ciągnie do przodu w ogóle ten samochód.
I gdzie on jest?
Gdzie on?
Jak takie górki wjeżdżasz. Słuchaj. Słuchaj, uszkodzisz auto, będziesz płacił.
Nie ma. Mhm.
Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, jedźmy na chatę w takim razie.
Dobra, poczekaj.
I gdzie tu się zjeżdżało teraz?
Chyba tam dalej było.
Tu jest no.
A tam dalej nie był zjazd?
O, tutaj. No nie, tutaj możesz też.
Pod jakim kątem to jest?
Małym.
Au.
Jedź pan. Co dygasz? No właśnie. Tylko nie tak szybko!
Ale ciągnie, patrz, masz swoje kurwa szybką jazdę.
Nie, oj. No to co?
Gotowy?
Dobra. Nie! Debilu, nie. Ej, nie, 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 nie! Nie!
A!
Zawieszenie do wymiany!
Podglądam kurwa. Dobra, do las, bo to nic nie ma, tylko jakieś podglądam. Ej, bo...
Part 2?
No dobra, jak chcesz, jak prosisz.
Nie no, nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę! Wiesz, że zginiemy, <laughs> zginiemy, zginiemy, zginiemy!
<laughs> Wsiadaj i jedziemy dalej.
Boję się.
Ej, prawa, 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 lewa. Kurwa, znikło?
Jest, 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 jest.
Widzisz?
Idź tam, idź tam, idź tam, zgaś światła, jedź. Albo nie, bo nie będziesz nic widział.
Gdzie on jest?
On specjalnie tak robi. To kto to jest, myślisz?
No, dobra, jedziemy przez las. Po prostu, kurwa.
Dobra, rozpędzaj się. Skacz.
Ej, mnie kusi ta góra, żeby z niej zjechać. No ale to dobrze idzie po terenie, co to jest podniesione to jest, czy co? Gdzie on to?
Nie, no to ma tego.
Oho, ej, przód, widzisz?
Ma zmienione sprężyny.
Był tam.
On to a może ona jakiś prowadzi?
Nie wiem, jedziemy za nim. Trzymaj się, trzymaj się.
Debilu! Będziesz płacił! Będziesz płacił!
Kupię się do śluza najwyżej.
Będziesz płacił, no.
Gdzie on jest?
Potrąć go, potrąć, tu jest. Zepchnij go, zepchnij! No czemu nie zepchałeś?
Bo ten samochód się nie nadaje do jazdy na terenie. Gonię go, czekaj.
Ale ciągnie!
Trzymasz się?
Tak! Boże, ile my jechaliśmy stówę?
Żyjesz?
Cóż się odwalił?
Kurwa, sportowo kurwa, w górę.
Cóż się odjebał?
Wysiadasz? Dasz radę wyjść?
Tak.
Nie za bardzo.
Boże.
Co jest?
O! O kurwa, zszedł.
Nie naprawi się, do słodnicy się dymi.
Silnik jest chyba cały rozjebany.
No tak, no ale słodnicy leci ten.
Kurwa, krew to twoja?
O kurde.
Nie patrz.
O kurde, mój nos.
Ten śmietnik to jest. Flara!
Gdzie? Pieprzajmy.
No kurwa, uciekaj. Biorę latarkę tylko.
Drzwi się ledwo otwiera. <laughs> Moje. Co ja powiem serwisom, co ja powiem tym ludziom?
Co ty kurwa tu masz? Ja pierdolę. Bądź, ała.
Może Uber?
Uber w góry, ty jesteś pojebany. Musimy iść z buta. Gdzie ten śmieć jest?
Odkupisz mi je. Nawet lepsze.
Ty kurwa, myślałem, że dostałeś.
Nie.
Wszystko.
Krew mi leci z nosa. Gdzie jest wyjście?
Musi być chyba tędy.
Ty! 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 Ej, u góry jest! U góry! A!
Do lasu.
Kto to? A to nie wiem, wyskoczyła.
Jeszcze do lasu.
Kogo to? Kogo? Kto tu jest? Z kim ty zadarłeś?
Nie wiem. Kurwa, z nikim. Kurwa, do lasu biegnij. Chodź tu, w dół.
Jak to z kim?
W dół, w dół, w dół, w dół. Kurwa, to jest zabarykadowane. Gdzie ten śmieć jest?
Boże, Boże, Boże.
Pociąg! Pamiętasz? Możemy pociągiem podjechać do miasta.
Nie, ukryjmy się. Chodźmy tu się ukryć, chodź, chodź. Może się ukryjemy, chodź. Chodź, chodź.
Ma nas kurwa jak na widelcu. Chodź, chodź, chodź.
O, o.
Ty krwawisz! Ty się wbiłeś chyba na coś.
Krwawy. No krwawie, co mam robić?
Zatamuj to kurwa.
Poczekaj, dobrze.
Chodź.
Jest tu gdzieś. Jest tu gdzieś.
Gdzie oni są?
Chodź.
Au, nos mi. A.
Kryj się, kryj, kryj, kryj.
Mam nos rozpieprzony chyba.
Trudno zjebać to na razie.
Od poduszek.
Wziąć. Cicho.
Co?
Policja? Kurwa, patrz!
Tam idzie! O! Mój bark! Mój bark!
Nastawić.
Mój bark!
Który? Prawy? Lewy.
Prawy!
Dobra, czekaj.
A!
Masz! Dobra.
Nie. O.
Po prostu kurwa w dół. Idziemy kurwa na tory, dobra? Flara! Oświetla teren sobie. Kurwa, chodź, chodź w górę. Flara próbuje oświetlić teren. Nie chodźmy do niej. Kurwa, musimy kurwa, flara!
Wszędzie flary!
Jeszcze kurwa, my myśliwiec przyleci, to będzie wojna. Chodź w lewo. W góry przecież.
Za nami, za nami!
Wiem, chodź w lewo.
Jedzie tam. Kto to jest?
I nie wiem.
Ja chcę się zastrzelić.
Kurwa, nie wyjdziemy. Kurwa. Ja, bo tam chyba coś drugiego jest. Widzisz tam w oddali? Bardzo, patrz. Trochę na lewo od tartaku. Widzisz?
Na lewo.
Tam chyba jest daleko. Na lewo.
Jeszcze czerwonego, no.
Ej, samolot.
Coś tam czerwonego.
Myśliwiec.
Kto to jest?
Nie wiem. Kurwa, a może kurwa ich jest dwóch chyba, patrz. Jest za nami.
A nie.
Za nami jest. Widzę go.
Już on już wie.
Chodź tam, kurwa, po prostu. Nie sturlaj się, idź powoli. Jak się sturlasz, to nie wiem, możesz się połamać nawet. Idź kątem po prostu, pod kątem. Chodź pod tego, na tory, po prostu kurwa, do miasta podjedziemy pociągiem. Ewentualnie.
Ale jak wsiąść? A no bo on tu zwalnia.
No kurwa, on tu zwalnia, bo tam masz przecież po prostu te rozjazdy dalej, więc...
No. Boże.
Zeskoczysz tędy? Albo się zejdziesz? Uwaga!
Pewnie tak.
Ach. Motor.
Mój nos. Gdzie?
Pociąg, biegnij, biegnij, biegnij szybko!
O!
Kurwa! Trzymam się! A!
O! O! O!
O, ręka moja, kurwa! O.
Rozciąłem sobie pół ręki sobie rozciąłem.
Ja, kurwa, ja się złapałem. Ale kurwa, nie miałem...
Czemu ty się trzymałeś? Masz całą bluzę potarganą.
Ja się po prostu, kurwa, złapałem też.
Ale echo jest w tym lesie.
Chodź tędy.
Boże.
A! A!
Czekaj się trochę.
Dasz radę? Trzymam, trzymam. Tego na tartak się zapatrzył.
Co? Z kim ty zadarłeś?
Z nikim. Kurwa, nie wiem, Lara.
Jak to z nikim? Samo z siebie by tak się nie działo.
Kurwa, nie wiem, po prostu jebać. Chodź ten.
Pół ręki mam rozcięte, ja widzę mięso!
Chodź do tego, kurwa, nie do lekarza, tylko tutaj, ja pierdolę. Aha, bo kurwa przyjechał.
Chowaj się, chowaj się. Chowaj się.
Ej, bo na tartakach przeważnie strzelba jakaś, nie? Żeby się przed zwierzyną bronić.
Siekiery są. No i siekiery. Moglibyśmy ją...
Ej, ty się opatrzysz, wezmę broń.
Dobra, weź też siekierę na dobitkę, jakbyśmy go mieli.
Jest tam. Poczekaj. Kurwa, po prostu gdzie tu broń będzie? Ej, tu jest ten. Tu jest biuro. Nie ma go tu, czekaj. Nie wejdę tędy, nie. Czekaj. Opatrz się, otwórz drzwi się opatrz. Wezmę ci bandaże.
O Boże. Klara.
Oho.
Ja, jedzie, jedzie.
Woda do... Czekaj.
Co chce? Co on ma za broń?
Czego chcesz?
No strzelaj.
Idź! Okej.
<laughs> Tak myślałem.
Co jest?
Ej, pusta.
Co jest?
Przeżył.
Co jest? Co jest?
Idziemy stąd. Idziemy do domu.
Co jest? Co jest?
Przeżył, kurwa, cały magazynek ze strzelby.
On jest nieśmiertelny! A co to?
Nie, wypierdalam tą strzelbę tu. Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Masz. Ale normalnie krew jest jego. Nie, nie ma jego krwi.
Nie, to chyba z motocykla po prostu się coś wylało, wiesz?
To... No, to jest tego, no, bo muszę wymienić bak.
On po prostu, kurwa, jebłem motocykl. Chodź, do lekarza trzeba z tą twoją ręką iść.
Boże. Jak tam mięso widziałem!
Jak
Ale chłopie, ty masz cały tego tył zdarty. Nie pieczy ci to?
nie mam prawą, kurwa, się po prostu prawą ręką złapałem za tego, za
No tak i leciałeś, no i leciałeś plecami po tym, ja to widziałem.
no, po prostu, kurwa, wszystko zdarte. Ja to będę musiał wywalić.
Boże. Chłop był nieśmiertelny, jak?
Chodź ten, nie wiem.
Jak?
Cały magazynek, kurwa, ze strzelby przeżył.
Co to za jakiś... Co to było w ogóle? Jak? Jak?
Ej, pytanie. Bo ty mieszkasz tu w mieście, nie? Ile? Długo.
Jaki w mieście? To jest wioska, to jest dupie dolne.
No, tu na wiosce. Pytanie, kurwa, masz jakiegoś gościa, który ogarnąłby nam broń?
Nie. Ja nie jestem, jestem zwykłym mechanikiem.
Zorganizować. A słuchaj, pytanie, chciałbyś urządzić polowanie ze mną na niego?
Nie, jestem zwykłym mechanikiem.
No ty gnoju, chodź tu. Zapłacę ci.
Ile?
A ile byś chciał, nie wiem, 15 tysięcy? Bo ile ty zarabiasz na tym mechaniku?
500. Dużo. 500 tysięcy.
Jo, chciałbyś, kurwa, zarabiać tyle. Chodź, dawaj po prostu.
No to nie, ale ile? Ja chcę tyle od ciebie, 500 tysięcy.
Nawet sam tyle nie mam, ja ci po prostu mogę, kurwa, zapłacić, o dobra.
No to nara, jestem zwykłym mechanikiem.
To ogarnij mi auto terenowe.
No dobra.
Oho, po prostu,
Stój, szatanie!
debil!
Dawaj auto!
Nie, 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 nie.
Uj!
O, a co ty robicie?
Zostaliśmy zaatakowani.
Ej, ogólnie
Won.
Zostaw, stop, stop, jeden z drugim.
chłop był niezniszczalny.
Zostaliśmy w ogóle zaatakowani.
Chłop był niezniszczalny.
Jak?
Jakiś kurwa gościu, nie wiem, kurwa, biała maska, chyba czarny strój, motor z oczami czerwonymi.
Na motorze.
Władowałem w niego cemę razem ze strzelby.
Weź, przestań kłamać.
To może pójdziemy na niego zapolować.
Jestem zwykłym mechanikiem.
Ale nie do ciebie mówię tam. Gościu pada moje plecy.
Czekaj, chyba z nim szans nie mamy.
Widzisz, jaki kurwa podarte?
Let.
Uciekając, po prostu kurwa wpadłem na pomysł, żeby sobie wlecieć na pociąg, żeby być w mieście, nie?
No.
Szybciej. Ja się złapałem, on nie. Ale tak się złapałem niefortunnie, że po prostu przetarłem paręnaście metrów plecami po ziemi.
O.
No. No po prostu kurwa taki czarny chyba kurwa motor, czerwone oczy, kurwa nie wiem.
Jakie czerwone oczy, człowiek.
Kurwa czerwone światło w zasadzie.
Czerwone oczy to masz po...
Co to?
Nie wiem, jedźmy, co?
O Boże!
Ała, mi jak FPS chyba, mi grę wyjebie chyba zaraz. A. Ała, FPS, gościu mu 5 FPS.
Ale na dole, ile ich jest na dole i w wodzie?
Jak?
Patrz!
Ej, ej, ej.
Patrz, na dole patrz, ile ich jest.
Ej, ja mam pomysł.
Nie wystarczy, nie wystarczy.
Ała. Ała, konsola się pali. Kurwa, gdzie jest gaśnica?
O Boże!
Jak
GTA! GTA wybucha!
Co jest?